Schodzę tylko po pieniądze. Kurwa.
No już latać dookoła. <laughs>
No. No, co to jest chili head, nie? I, i skąd to się wzięło, jakże się wpadli na ten pomysł w ogóle?
Nie, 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 no nie, czekaj. No dobra, okej, no.
No, skąd to się wzięło w ogóle, jakże się wpadli na ten pomysł, żeby jeść te papryki? Co was skłoniło do tego na przykład, żeby e, żreć te, te, te sosy takie te ostre, wiesz?
Wiesz, to jest tak. Mm, każdy lubi coś od siebie, każdy lubi coś od siebie zjeść i tak dalej. E, kwestia jest tego typu, że no po prostu coś, coś, coś warto zjeść, nie? Coś warto zjeść, a dlaczego jeść yy, nie ostro, jak, yy, jak lubimy jeść, jeść ostro, nie? Nie wiem, może to jest, yy, może to jest yy, za mało powiedziane. No, no po prostu, no, lubię jeść na ostro, yy, tak samo jak wszyscy chili hedzi i, i dlatego tak jest. Po prostu.
A, a skąd zamawiacie te, te, te sosy, te wszystkie te...
Yy, bez reklamy dla nikogo, no ale, no ale w sumie z ostrej kuchni, nie? Yy, Ostra kuchnia yy, ma parę ostrych sosów i tak dalej. Co do papryk, yy, papryki ludzie na forum yy, sobie, sobie sami sadzą, budując, budują, wiesz, budując growboxy, no po prostu, po prostu jest tak, no. Coś jeszcze?
No, a czy, a czy ten? Chciałem się zapytać, to akurat to jak ja wstaję, to będzie i tak zostanie wycięte, nie?
Aha.
To chciałem się zapytać jeszcze, czy, czy lubicie jeść takie ostre rzeczy, nie? Czy uwielbiacie?
<laughs> Jak, jakbym nie lubił, to bym tego nie jadł. Przecież nie robię tego na przymus. Eee, nie robię tego, żeby komuś to pokazać. Eee, jem ostre, bo lubię. Tyle.
A powiedz jeszcze od siebie jeszcze tak trochę, tak prywatnie, kurwa, jaki tam jest, jaki jesteś, wiesz. Co lubisz, jakie, ma, jakie masz hobby, nie?
Takie? To lubię. Eee, nie wiem, no, co mogę powiedzieć więcej, no, nie wiem, no, lubię piwko, lubię ostre żarcie. A, i przede, a przede wszystkim lubię, kurwa, cycki. Yeah, yeah, no właśnie, to jest to, jest to, nie? Lubię cycki.
To właśnie dlatego. Mm, mm, oczywiście film powstał dla w w w kropka chilihead kropka p l. Oczywiście pozdrawiam wszystkich z w w w kropka chilihead kropka p l. Eee, no, tyle. Dzięki.